Opracowanie i
Nie do wiary.
Witam w strefie jedenaście. Czym jest bomba atomowa, to wiemy bez mała wszyscy. Jeden kilogram materiału nuklearnego ma siłę wybuchu blisko siedemnaście tysięcy ton trotylu. Po jego wybuchu Ziemia na przestrzeni kilku kilometrów kwadratowych płonie. Fala uderzeniowa niszczy wszystko, co napotka na swej drodze, a skażenie radioaktywne sięga kilkunastu kilometrów. Zrzucona nad średniej wielkości miastem może spowodować śmierć kilkudziesięciu tysięcy osób. Jest to broń straszna, a jej posiadanie daje przewagę militarną. Dzisiaj dysponują nią Stany Zjednoczone, Rosja, Chiny, Wielka Brytania i Francja, a także Indie i Izrael. Oto sensacyjna, niewiarygodna informacja. Polska miała dołączyć do tej grupy i stać się światową potęgą nuklearną. Oto jedna z najbardziej skrywanych tajemnic P R L u. Edward Gierek dążył do zbudowania polskiej bomby wodorowej. Edwarda Gierka, który doszedł do władzy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, kojarzymy jako stanowczego przywódcę partyjnego. Kojarzymy go również z takimi hasłami jak pomożecie, pomożemy, jak Fiat sto dwadzieścia sześć P, M trzy, Huta Katowice i niewiarygodne, nigdy niespłacone zadłużenie naszego kraju. Mało kto jednak wie o najskrytszych marzeniach najsłynniejszego z polskich Edwardów, o jego projekcie prowadzonym w tajemnicy przed Moskwą. Dlaczego Gierek chciał mieć broń nuklearną? W jaki sposób zamierzał ją zbudować? I wreszcie, gdzie w Polsce miała nastąpić próbna detonacja? Nasi ludzie dotarli do materiałów w tej sprawie. Wystąpią bezpośredni świadkowie tamtych wydarzeń.
Nie do wiary.
Żeby zrozumieć miłość pierwszego z K C do broni jądrowej, trzeba przybliżyć naszą bohaterkę. Historia tej strasznej broni zaczyna się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy to amerykańscy uczeni po raz pierwszy przeprowadzili łańcuchową reakcję rozszczepienia plutonu dla celów militarnych.
Szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na Hiroshimę amerykański bombowiec B pięćdziesiąt dwa zrzucił uranową bombę atomową. Powietrzem wstrząsnął huk potężnej eksplozji. Oślepiający błysk był widoczny z odległości setek kilometrów. W ciągu kilku sekund jedno z największych miast w Japonii przestało istnieć. Sto tysięcy osób zginęło tego samego dnia, drugie tyle w ciągu następnego tygodnia. Główną przyczyną śmierci były poparzenia. Ci, którzy przeżyli eksplozję, umierali w potwornych męczarniach od choroby popromiennej.
Świadkowie opowiadali, że pewien człowiek włożył do wody poparzoną rękę. Kiedy ją wyjął, miał już tylko sterczący niebieski kikut. Korespondenci zagraniczni donosili, że jeszcze w wiele godzin od eksplozji z Hiroshimy ciągnęły tłumy potwornie poparzonych osób. Japońskie dzieci pytały, co się stało. Mówiły, że na ziemię spadło słońce.
Czy to jest możliwe, że pierwszy sekretarz poważnie myślał o uczynieniu Polski mocarstwem nuklearnym? Bez wiedzy Rosjan? Ta informacja jest tak szokująca, że aż niewiarygodna. Potwierdzić ją muszą osoby, które wówczas były blisko pierwszego sekretarza. Do grona tych osób bez wątpienia należy ówczesny minister obrony narodowej, generał Wojciech Jaruzelski. Panie generale, przyszedł czas, by publicznie zadać pytanie, czy Edward Gierek rzeczywiście chciał zrobić polską bombę wodorową?
Edward Gierek zrobił wiele pożytecznego dla Polski, ale jego jedną z największych wad była swego rodzaju gigantomania, nawet czasami mitomania. I takie pomysły, ale bardzo mgławicowe, niekiedy się u niego pojawiały, chociaż one nie miały żadnego realnego pokrycia.
Kiedy pan z nim rozmawiał o tej bombie, co o niej mówił Gierek? Dlaczego chciał ją mieć? Jak to uzasadniał?
Nawet nie uzasadniał, tylko uważał, że Polska jest na tyle dużym, nawet znaczącym krajem, że powinna taką broń posiadać. Jest to kwestia i prestiżu, jest to kwestia możliwości, jest to kwestia potencjału, raczej w tych kategoriach.
Dotarły do nas informacje, że ta sprawa miała być tak tajna, że nie miał o niej wiedzieć nawet Związek Radziecki. Panie generale, czy to prawda?
Gierek mógł marzyć, nie mógł tego zrobić i chyba nawet miał świadomość, że to jest niemożliwe. To była raczej retoryka, która nie miała żadnego racjonalnego pokrycia.
Panie generale, znał pan Kaliskiego, znał pan Gierka. Niech pan powie szczerze, czy zdaniem pana polska bomba wodorowa rzeczywiście mogła powstać?
Profesor generał Sylwester Kaliski to był ogromny talent, który tylko zdarza się raz na kilka pokoleń, w tej przynajmniej dziedzinie. I on podjął pracę nad tak zwaną syntezą termojądrową. Prace, które są prowadzone również w laboratoriach najpotężniejszych krajów świata i które po dzień dzisiejszy jeszcze są dalekie od zakończenia. Ich sfinalizowanie to byłaby rewolucja. To była, to byłoby rozwiązanie na, na miarę dziesięciu nagród Nobla. Ja podam taki może konkretny przykład. Odwiedził mnie przed laty, jeszcze jako minister obrony narodowej, laureat Nagrody Nobla, Rosjanin, profesor Basow.
Dostał tę nagrodę za jego wkład w wynalezienie laserów. I mówiliśmy właśnie na temat syntezy termojądrowej i on podkreślał, jak trudny jest to problem. Ja mówię, my też nad tym pracujemy i mamy świadomość, że ten potencjał, który wy macie w Związku Radzieckim, ogromne siły i możliwości, no, stwarza znacznie większe szanse, ażeby pomyślnie to zrealizować.
Tym razem natrafiliśmy na mur milczenia. Skoro nawet udało nam się namówić do wypowiedzi ludzi z aparatu K C, to nie zgadzali się na ujawnienie. Relacje były ciekawe, ukazywały strach, jaki wtedy wzbudzała sprawa polskiej bomby wodorowej. Choćby ten aparatczyk z otoczenia Gierka, który zażądał, by nie ujawniać jego nazwiska.
Kiedy Edward po raz pierwszy powiedział mi o tym, myślałem, że żartuje. On miał czasami zwariowane pomysły. Chciał na przykład usypać z kamieni polską wyspę obok Spitsbergenu. No wiecie, panowie, kompletne szaleństwo. Z bombą było inaczej. Kaliski dawał mu nadzieję. Właśnie tak, za tym stał Kaliski. A Gierek to kupił. Marzył, żeby Polska była mocarstwem. Edek bardzo lubił tak w towarzystwie rosyjskich generałów rzucić to czy tamto, aby zrobić wrażenie. Pewnie marzył, aby kiedyś tak od niechcenia rzucić w gabinecie Breżniewa: towarzyszu, ładunki jądrowe to my mamy i to od dawna. Edward marzył o tym, zresztą wiecie, że te prace trwały. Później była sprawa próbnej detonacji, ale nie chcę o tym mówić. To było dawno. Po co w tym grzebać? Proszę tylko nie mówcie, że to ja mówiłem. Bardzo proszę.
Sprawa polskiej bomby wodorowej jest nadal owiana tajemnicą. Gierek nie chce się wypowiadać na ten temat. Członkowie jego bezpośredniej ekipy milczą. Pierwsze informacje przekazał największy agent wywiadu amerykańskiego działający w strukturach Układu Warszawskiego, pułkownik Ryszard Kukliński, który tuż przed wprowadzeniem stanu wojennego wraz z całą rodziną został przerzucony przez zachodnią granicę. Człowiek ten znał wszystkie największe militarne tajemnice P R L u. Amerykanie byli zaskoczeni ilością informa- informacji napływających do C I A. Myśleli, że pracowały nad tym dziesiątki agentów, a nie jeden człowiek. Dzisiaj pułkownik Kukliński jest jednym z najlepiej strzeżonych agentów na świecie. Miejsce jego pobytu jest tajne. Dom jego jest pod stałym nadzorem służb specjalnych. Tylko jeden Polak zna miejsce jego pobytu w Stanach Zjednoczonych. Jest nim jego pełnomocnik, pan Józef Szaniawski. Czy pułkownik Kukliński wiedział, że w latach siedemdziesiątych budowano w Polsce bombę wodorową?
Pułkownik Ryszard Kukliński był szefem oddziału planowania obronno-strategicznego i faktycznym oficerem łącznikowym między dowództwem Wojska Polskiego i Armii Sowieckiej. I jemu podlegał całokształt spraw wojskowych między Armią Sowiecką i Wojskiem Polskim. Prawdopodobnie o tych sprawach wiedział. Zresztą pisze o tym generał Witalij Pawłow, szef rezydentury K G B w Polsce, późniejszy zastępca szefa zarządu wywiadu K G B. On pisze, że Kukliński wiedział wszystko na temat także tych spraw.
Czy pułkownik Kukliński przekazał materiały o polskiej bombie wodorowej wywiadowi amerykańskiemu?
Nie wiem, nie wiem. Kukliński przekazał około trzydziestu pięciu tysięcy stron najtajniejszych dokumentów strategicznych Armii Sowieckiej i e, były to dokumenty w języku rosyjskim, wszystkie. Ogromna większość z nich, tylko niektóre były po polsku. Być może dotyczyły także e, tych spraw, które były sprawami najtajniejszymi e, zarówno w Moskwie, jak i w Warszawie.
Wielokrotnie rozmawiał pan z pułkownikiem Kuklińskim o polskiej bombie wodorowej. Co by się stało, gdyby Polska tą bombę rzeczywiście zbudowała?
Ja nie wiem, czy Polacy by skonstruowali własną bombę atomową. Osobiście bardzo w to wątpię. To było po prostu nierealne. Polacy brali udział w globalnych planach naukowo-wojskowych, które prowadzili Rosjanie. Natomiast pułkownik Kukliński widział zagrożenie wybuchem wojny w Europie, która nie byłaby wojną konwencjonalną, a wojną atomową. To był główny motyw, dla którego on podjął się współpracy z wywiadem amerykańskim.
Bezpośredni świadkowie milczą, nie chcą mówić. Może się boją, tego nie wiemy. Na szczęście są ludzie, którzy z olbrzymim wysiłkiem przeprowadzili śledztwo w tej sprawie i dotarli do bardzo interesujących materiałów. W strefie jedenaście nasz ekspert militarny Wojtek Łuczak. Wojtku, skąd wziął się pomysł polskiej bomby wodorowej?
W sześćdziesiątym siódmym roku zaczęło się od cudu. Polskie Biuro Polityczne Polskiej Partii Robot-, Zjednoczonej Partii Robotniczej zwolniło Michaiła Owczynnikowa, ówczesnego dowódcę, komendanta Wojskowej Akademii Technicznej. E, Owczynnikow chciał za polskie pieniądze budować, e, laserowe działo do strącania samolotów. E, na jego miejsce mianowano młodego, zdolnego naukowca Sylwestra Kaliskiego. E, w, w Wacie pracował wówczas nad tymi wszystkimi laserami młody również i zdolny naukowiec, ówczesny doktor Zbigniew Puzewicz. Puzewicz, kierując się pracami na świecie, Doszedł do wniosku, że można przy pomocy polskiego właśnie tego rubinowego lasera doprowadzić do syntezy termonuklearnej, do polskiej syntezy termonuklearnej. Obaj panowie, Kaliski i Puzewicz, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku byli w Kanadzie na specjalnym sympozjum, gdzie poznali ojca amerykańskiej bomby wodorowej Edwarda Tellera. Teller zapłodnił ich wyobraźnię fantastycznym pomysłem, mianowicie można przy pomocy jednokilojoulowego lasera tak podpompować jądra deuteru i trytu, że doprowadzi to do tak zwanego break-even, czyli do rozpoczęcia reakcji syntezy jądrowej. Co to oznacza? Oznacza to, że Polska, która miała taki laser w zasięgu ręki, mogła, miała, miała do dyspozycji tanie, fantastyczne źródło energii. I z tym pomysłem Kaliski, ówczesny komendant Wojskowej Akademii Technicznej, zwrócił się do pierwszego sekretarza Edwarda Gierka.
No oczywiście, bo tego typu decyzje, tego typu projekty musiały być akceptowane przez najwyższe władze polityczne.
Naturalnie. I Gierek, by przypomnijmy, był początek lat siedemdziesiątych, potrzebował fantastycznego sukcesu, czymś, co, czym mógłby porazić opinię publiczną. Właśnie z czymś takim przyszedł Kaliski. Poza tym był to, przypomnijmy, był to czas, kiedy ceny paliw wariowały, szły w górę jak balon. A to, co proponował Kaliski, było fantastycznym pomysłem na uzyskanie polskiego, bardzo taniego, niewyczerpanego praktycznie źródła energii.
Dokładnie. Pytanie jest tylko jedno. Jakie mogły być koszty tego przedsięwzięcia?
Chcę jeszcze o jednym powiedzieć, mianowicie były dwa projekty. Pierwszy to był projekt kierowanej e, syntezy termonuklearnej, właśnie tej pompowanej laserem. Ale w przypadku niepowodzenia, bo system kierowania jest bardzo skomplikowany, mogłoby dojść do tak zwanej niekierowanej syntezy nuklearnej, niesterowanej. Niesterowana to znaczy inaczej bomba wodorowa. I taki był drugi tor pomysłu Kaliskiego. To był również drugi tor pomysłu Kaliskiego, który został kupiony na pniu przez pierwszego sekretarza Edwarda Gierka, ponieważ to mieściło się w jego koncepcji Polski dziesiątej potęgi przemysłowej świata.
To jasne, ale wróćmy do sprawy kosztów.
No, koszty musiały być ogromne. Przede wszystkim e, należało sprowadzić urządzenia zza żelaznej kurtyny. Urządzenia, których w Polsce nie było, które należało przeszmuglować. Udało mi się ustalić, że polski wywiad zakładał między innymi na Bliskim Wschodzie fikcyjne przedsiębiorstwa po to, żeby do Polski przeszmuglować między innymi słynne krytrony. To są specjalne urządzenia inicjujące wybuch bomby atomowej. Dla jednego takiego transportu zakładano specjalne przedsiębiorstwo w krajach arabskich.
To jest fascynujące. Przy okazji, jeżeli tyle wysiłku poświęcono konspiracji w celu zdobycia tych elementów. Jak bardzo konspirowano tą sprawę wobec naszych sojuszników, szczególnie wobec Rosjan.
No więc z tego, co mi wiadomo, z uzyskanych przeze mnie danych wynika, że Gierek wyobrażał sobie, że można to by jakoś zakamuflować. To miała być polska bomba wodorowa ewentualnie i polska synteza termonuklearna. I on wyobrażał sobie, że można to ukryć przed sojusznikami. Tymczasem, jak się również później okazało, sojusznicy doskonale sobie, ówcześni sojusznicy Polski, P R L-u, zdawali sobie sprawę, że tego nie, że to po prostu nie wyjdzie, że ta moc lasera, którą Polska dysponowała, była zbyt mała. Rosjanom e, udało się skonstruować laser o wielokrotnie większej mocy i ta synteza nie wypaliła.
Mimo wszystko.
Mimo wszystko. Amerykanom później jeszcze większa, e, większy laser zużyli do tego i jeszcze, e, jeszcze do tego punktu przełamania otrzymania syntezy nie doszło.
Czyli wiedzieli, że mamy pistolet ze ślepymi nabojami.
Bardzo słuszne, bardzo, bardzo słuszna konstatacja.
Dokładnie. No ale ponieważ do tego podeszli wszyscy bardzo serio, musieli gdzieś budować tą bombę. Czy możesz nam powiedzieć, gdzie ona miała być zbudowana?
Oczywiście. Ta bomba atomowa była budowana w Wojskowej Akademii Technicznej w specjalnym laboratorium, które istnieje do dzisiaj i dzisiaj jeszcze są ludzie, którzy w tym wszystkim brali udział. Ja osobiście widziałem, choć nie wymienię tutaj nazwiska osoby, ja osobiście widziałem w pewnej szafie, szafie pancernej Krytron. To jest to urządzenie inicjujące, inicjujące prze, przepływ energii elektrycznej, które jest jakby mini zapalnikiem całej bomby wodorowej. Za tym urządzeniem ganiały całe watachy agentów pewnych państw bliskowschodnich, które w tej chwili mają takie ambicje nuklearne. To urządzenie spokojnie leży w pewnej kasie, w pewnej kasie pewnego nauko-, polskiego naukowca. Ja je widziałem.
Przypominam, że jesteśmy w strefie jedenaście i mówimy, co może jest nie do wiary, o polskiej bombie wodorowej. Dotarcie do materiałów zajęło naszym ludziom wiele miesięcy pracy, ale nie mogliśmy pominąć bodaj najważniejszego aspektu całego tego projektu, mianowicie kwestii odpalenia pierwszego ładunku termonuklearnego w Polsce.
Bo to jest naprawdę bardzo ciekawa sprawa. Jak wiemy, za całością projektu stał komendant Wojskowej Akademii Technicznej profesor Stanisław Kaliski. Przez jednych był on uważany za szarlatana, przez innych za e, wspaniałego naukowca, wręcz za geniusza. E, jedno nie uchodzi wątpliwości, był to człowiek niesamowicie zdolny. E, uważa się nawet, że był to jeden z tych polskich fizyków, którzy mogli stawić czoła fizykom radzieckim. Rosjanie e, zdawali sobie sprawę z prac prowadzonych przez Kaliskiego, natomiast jak gdyby uważali, że nigdy mu się nie uda urzeczywistnić swoich planów zbudowania bomby wodorowej.
Kaliski to w ogóle bardzo ważna osoba w tej całej sprawie, jako że to on właśnie namówił Gierka na wydanie pieniędzy na ten projekt.
Edward Gierek większość pomysłów Kaliskiego kupował właściwie w ciemno.
Kaliski zresztą miał jeszcze tę ważną cechę, że potrafił sobie zjednywać przyjaciół do swoich projektów, a więc także i sponsorów, miał pieniądze na badania. Nam udało dotrzeć się do jednego, do jednego z bliskich współpracowników profesora Kaliskiego, do profesora Czesława Remarza. Otóż powiedział on, że prace profesora Kaliskiego daleko wychodziły poza wykorzystanie pokojowe energii jądrowej.
Ja o bombie wodorowej nie spotkałem w wypowiedzi profesora Kaliskiego albo bądź jego współpracowników, natomiast profesor Kaliski był zaangażowany w tak zwaną syntezę termojądrową, która może kojarzyć się z bombą wodorową w sposób naturalny, dlatego że to są mikrowybuchy bardzo małej ilości materiału rozszczepialnego, które mogą stanowić podstawę elektrowni termojądrowej, elektrowni o zastosowaniu absolutnie pokojowym, rozwiązujących kryzys energetyczny, który nam ciągle grozi. Raz na zawsze może ludzkość uwolniłaby się od klęski, od nie, niepokoju energetycznego. Mogłyby mu się myśli kojarzyć syntezy termojądrowej z wykorzystaniem y, tych odkryć do nowych jakichś wersji bomby wodorowej. Takie myśli mogły mu chodzić po głowie, ale nigdy oficjalnie się z nimi nie dzielił. Zresztą wydaje mi się, patrząc realnie na możliwości Polski, było to by chyba raczej traktować to zagadnienie jako utopię, tworzenie polskiej bomby wodorowej. Zresztą pracowaliśmy, pracował profesor Kaliski z, z Rosjanami bardzo ściśle, więc dlatego też raczej nie mógł marzyć o jakichś takich bardzo ekstrawaganckich poczynaniach.
Z informacji, które są w archiwach Strefy jedenaście wynika, że prace nad polską bombą wodorową były jednak bardzo zaawansowane. Piotrze, muszą przecież istnieć jakieś materiały, jakieś dokumenty w tej sprawie.
W tej historii nasze poszukiwania doprowadziły nas do Instytutu Plazmy i Mikrosyntezy Laserowej, gdzie pracuje doktor Zygmunt Składanowski, który o projektach profesora Kaliskiego wie naprawdę sporo. Rozmawiałem z nim chwilę, po czym doktor Składanowski zabrał mnie na spacer krętymi korytarzami. W pewnym momencie doszliśmy do małego pomieszczenia, w którym znajdowało się coś. To coś, co nas naprawdę bardzo interesowało.
Oto jest słynna bomba generała Kaliskiego. Oczywiście w bardzo dużym cudzysłowie bomba i proszę się nie bać, to na pewno w tej chwili nie wybuchnie. Materiał wybuchowy wytwarza falę uderzeniową o odpowiednim profilu, uderza w tak zwany liner i tutaj w samym środku następuje ściśnięcie materii. Co umieścimy w środku, no to może być w związku z tym różne zastosowanie. Czy umieścimy powiedzmy kawałek uranu, który potrzebujemy skomprymować do celów militarnych, czy umieścimy tu powiedzmy deuter tryt do celów kontrolowanej syntezy jądrowej. Mówię to w bardzo dużym uproszczeniu. Na to jest nakładany drugi podobny stożek i właśnie jak gdyby wspólna kompresja tych dwóch stożków powoduje wewnątrz osiągnięcie gęstości niezbędnej do kontrolowanej syntezy jądrowej.
To, co widzieliśmy, było pierwszą w historii prezentacją modelu polskiej bomby wodorowej. Wiemy już, jak wyglądała. Otwarte pozostaje pytanie, jakiej techniki miano użyć do zainicjowania reakcji termonuklearnej.
To dokładnie wyjaśni nam doktor Zygmunt Składanowski.
Do tego, żeby na Ziemi w sposób kontrolowany można było przeprowadzić procesy, które normalnie zachodzą w gwiazdach i w bombach wodorowych, trzeba zagęścić izotopy deuteru do odpowiedniej gęstości. Do tego celu starano się wykorzystać lasery. Natomiast pomysłem profesora Kaliskiego było zastosowanie normalnych, konwencjonalnych materiałów wybuchowych poprzez wytworzenie odpowiedniej fali uderzeniowej na skutek odpalenia tych materiałów wybuchowych powstawała wewnątrz odpowiedniej konfiguracji duża gęstość materiału, który się tam w środku znajdował. Oczywiście tego typu pracę kompresji, zgęszczenia materii można również stosować i stosuje się w normalnych bombach atomowych.
Tu strefa jedenaście. Jeśli wiesz o czymś, czym powinni zająć się nasi ludzie, zadzwoń. Przez najbliższe dwie godziny czynne są nasze telefony. Masz gwarancję, że sprawą zajmą się najlepsi. Jeżeli przeżyłeś coś niezwykłego, zadzwoń. Jeżeli doświadczyłeś rzeczy, której do tej pory nie mogłeś wyjaśnić, dzwoń koniecznie. Gwarantujemy anonimowość. Tu strefa jedenaście. Jeśli wiesz o czymś, czym powinni zająć się nasi ludzie, zadzwoń. Przez najbliższe dwie godziny czynne są nasze telefony. Masz gwarancję, że sprawą zajmą się najlepsi. Jeżeli przeżyłeś coś niezwykłego, zadzwoń. Jeżeli doświadczyłeś rzeczy, której do tej pory nie mogłeś wyjaśnić, dzwoń koniecznie. Gwarantujemy anonimowość.
Polska bomba wodorowa miała powstać w zupełnej tajemnicy.
Tak, dlatego laboratoria, w których pracował profesor Sylwester Kaliski, były miejscami najlepiej strzeżonymi w P R L u.
No ale infiltracja obcych służb specjalnych w naszym kraju była ogromna. Trudno sobie wyobrazić zachowanie tego całego projektu w tajemnicy przed Rosjanami.
Oczywiście najlepiej o tym wiedzą naukowcy wojskowi, którzy zetknęli się z tym projektem.
Taką osobą jest profesor Sienkiewicz, który opowiedział nam o niezwykłej grze Rosjan wokół prac profesora Kaliskiego.
Z pracami generała profesora Sylwestra Kaliskiego zetknąłem się bardzo dawno, bo podczas studiów Wojskowej Akademii Technicznej w latach sześćdziesiątych. Już wówczas pracę profesora i jego zespołów y, otaczała pewna aura tajemniczości. Jak wiadomo, chodziło, prace te dotyczyły kontrolowanej syntezy termojądrowej. Prace zmierzały do uzyskania, pozyskania źródeł, bardzo wydajnych źródeł energii. Nie trudno dociec, że takie źródła energii by, miałyby zarówno pokojowe, jak i wojskowe, militarne zastosowania. Z tego powodu prace te cieszyły się ogromnym zainteresowaniem kierownictwa, ówczesnego kierownictwa politycznego. To zainteresowanie wzmogło, wzmogły informacje o udanym eksperymencie w kwietniu siedemdziesiątego trzeciego roku, kiedy to po raz pierwszy w Polsce przy użyciu lasera uzyskano temperaturę i neutrony syntezy termojądrowej. Podobny efekt osiągnięto wówczas również w układzie Focus Laser i w ten sposób uznano, że Polska znalazła się wśród sześciu państw prowadzących badania zakończone sukcesem w tej dziedzinie. Nie należy zapominać, że prace z użyciem laserów, układów laser Focus były prowadzone w kilku państwach na świecie, przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych i Związku Radzieckim. Między innymi w Związku Radzieckim pracę prowadził profesor Basow w Moskiewskim Instytucie Fizyki, laureat Nagrody Nobla właśnie za osiągnięcia w tej dziedzinie. Profesor Basow uzyskał ty, tytuł doktora honoris causa Wojskowej Akademii Technicznej. Było to niewątpliwie uhonorowanie zasług tego wybitnego uczonego, ale również mówiono, że mówiło się, że był to pewien ukłon w stosunku do naszych, naszego wielkiego sąsiada, ba nawet, że to się mieściło w ramach dążenia do uzyskania pewnej niezależności w badaniach naukowych. Ja myślę, że taka niezależność, szanse uzyskania takiej niezależności istniały. Myślę, że w dużej mierze profesor ją, tą, tę niezależność uzyskał.
Edward Gierek chciał doprowadzić Polskę do zajęcia dziesiątego miejsca na liście najbardziej uprzemysłowionych państw świata. Gdyby jeszcze do tego dołączył sukces militarny w postaci skonstruowania własnej bomby wodorowej, być może, że pozycja ta byłaby wyższa. Z projektem tym jednak wiązało się jedno niebezpieczeństwo – konieczność dokonania próbnej eksplozji nuklearnej. I taka eksplozja miała mieć miejsce w jednym z najpiękniejszych zakątków naszego kraju.
Nie do wiary.
Aby doszlusować Polskę do grona potęg militarnych tego świata, w sercu największego rezerwatu przyrody, w Bieszczadach, miała wybuchnąć bomba wodorowa. Czy prace profesora Kaliskiego mogły doprowadzić do powstania tej bomby? Tego nie dowiemy się nigdy. Profesor Kaliski zginął w wypadku drogowym w niejasnych okolicznościach. Co nam pozostało? Chyba wizja potwornego grzyba atomowego podczas spaceru na przykład w pięknym bieszczadzkim lesie. Jeżeli jesteście w posiadaniu jakichkolwiek informacji na ten temat, które nie zostały tutaj ujawnione, prosimy, skontaktujcie się z nami. Do zobaczenia w Strefie jedenaście za tydzień.